No wolelibyśmy wygrać. Niestety mamy sześć plecy i będziemy musieli teraz dobrze zasuwać u siebie, żeby to odrobić. No taki jest żużel.
Czy sześć punktów to jest dużo, czy, czy nie dużo w kontekście rewanżu u siebie i, i, i walki już na takim etapie sezonu?
Tak naprawdę to się okaże za tydzień w rewanżu, czy to jest dużo, czy to jest niedużo. No zobaczymy, jak, jak będziemy się prezentować u siebie. Przygotowujemy się na pewno, przygotujemy się dobrze. E, może nie jest to jakaś straszna różnica, no ale Falubaz też nie przyjedzie do nas e, po prostu odjechać to spotkanie, będą chcieli awansować do finału.
O Gleba Czugunowa zapyta, chciałbym zapytać, czy pan już przed spotkaniem wiedział, że Waszka dzisiaj będzie jechał? Yy, wszystko, czy, czy po prostu w trakcie meczu wyszła ta dyspozycja dobra i, i stąd decyzja, żeby Gleba jednak nie puszczać?
E, e, nie, przed meczem nie wiedziałem, oczywiście zakładaliśmy, że Waszek zacznie to spotkanie, a że zaczął je bardzo dobrze, no to, to jechał do końca.
Panie trenerze, pytanie jeszcze o tor dzisiejszy, a jedenastego sierpnia to samo, czy coś innego?
E, początek był bardzo podobny, natomiast później ten tor się zmieniał i zachowywał się troszkę inaczej.